Siedem poważnych błędów w komunikacji lekarz-pacjent.
Często pytacie mnie o komunikację pacjent-lekarz. To temat rzeka, temat bardzo ważny, temat bardzo potrzebny. Dzisiaj omówię siedem błędów w komunikacji pacjent-lekarz i ich skutki. Ale zacznę od skutków. Jeśli chodzi o skutki, to sprawa jest bardzo prosta. Skutkiem w życiu codziennym braku dobrej komunikacji może być kłótnia, może być to, że pójdziemy jeszcze raz do sklepu, może być konieczność powtórzenia pewnej czynności. Skutkiem w leczeniu pacjenta może być nieprzestrzeganie zaleceń, powikłania i spór sądowy. Dlatego tak ważna jest dobra komunikacja. Dzisiaj przedstawię Państwu siedem błędów w komunikacji. Jakie to są błędy? Po pierwsze, to brak czasu na rozmowę. Jeżeli nie mamy czasu na rozmowę z pacjentem, to musimy mieć czas na zeznania w sądzie, ponieważ bardzo często słyszę w sprawach sądowych, myśmy założyli sprawę, bo nikt z nami nie porozmawiał. Amerykanie zrobili badania na ten temat i okazało się, że kilkanaście procent spraw sądowych wynika właśnie z tego, że nikt nie porozmawiał z pacjentem. Drugi błąd to okazywanie wyższości w rozmowie. Jeżeli pacjent idzie za lekarzem, a lekarz przez ramię coś mu na odchodne rzuca, to od razu jest to problem. To od razu pokazuje nieprawidłową relację lekarz-pacjent, ponieważ rozmowa wymaga czasu i wymaga również sposobności i wymaga pokazania, że jesteśmy nią zainteresowani. Trzeci błąd to jest irytacja brakiem wiedzy pacjenta. No jak on mógł tego nie wiedzieć? Ja kiedyś byłem świadkiem takiej rozmowy. Pani mąż ma infrakcję miokardialną. O chwała Bogu, że to nie zawał. Lekarz poinformował pacjentkę o tym, że jej mąż ma zawał w taki sposób, że ona go nie zrozumiała. Byłem świadkiem też innej rozmowy, że musimy panu podać na żołądek inhibitory pompy protonowej. A pacjent na to, a jak długo będę musiał je nosić? Pacjent nie wiedział, że to są leki. Proszę Państwa, nie irytujmy się brakiem wiedzy pacjenta. I to jest kolejny błąd, czwarty, ten żargon. Nie trzeba używać żargonu, nie trzeba się za nim chować. Warto wprost, jednoznacznie, prosto powiedzieć pewne rzeczy pacjentowi. Piąty błąd, który zdarza się również w rozmowach pacjent i lekarz, to odsyłanie do internetu, a resztę to pan sobie doczyta w internecie. Proszę Państwa, to Państwa obowiązkiem jako lekarzy jest poinformowanie pacjenta i udowodnienie tego, że pacjent jest poinformowany. No i pamiętajcie o tym, że pacjent może naprawdę kontrowersyjne rzeczy znaleźć w internecie. Nie zawsze może znaleźć te rzeczy, które byście chcieli, żeby znalazł. Szósty błąd To jest niepatrzenie na pacjenta, to jest patrzenie w monitor, to jest unikanie wzroku pacjenta. Nie róbmy tak, patrzmy na pacjenta, postarajmy się tak ustawić nasz monitor czy komputer, na którym musimy pisać, żeby pacjent nas widział. I ostatni błąd, na który zwracam Państwu uwagę, to jest mówienie zbyt szybko. Jeżeli lekarz mówi bardzo szybko, to to jest niezrozumiałe. Jeżeli lekarz mówi bardzo szybko, to to jest niezrozumiałe. Sami Państwo widzicie i doświadczacie zapewne na co dzień tego, że zbyt szybkie mówienie, zbyt pośpieszne mówienie utrudnia komunikację. Czy robiąc te wszystkie rzeczy, czy unikając tych siedmiu błędów, możemy zabezpieczyć się przed sprawą sądową? Nie, nie możemy, ale możemy zredukować jej ryzyko i do tego Państwa zachęcam.
Więcej informacji znajdziesz na prawa lekarza kropka p l.